Po raz pierwszy plenerowa impreza sylwestrowa odbyła się w zrewitalizowanym porcie Szulca i choć pogoda nie należała do sprzyjających, to D J Omen przybyłych na teren Mariny Grudziądzan rozgrzewał elektrycznymi brzmieniami. Nowy rok wraz z bawiącymi się gośćmi na sylwestrowej zabawie pod chmurką powitał, wznosząc toast i składając noworoczne życzenia, prezydent Robert Malinowski.
Pozwólcie, kochani, że w imieniu władz miasta, moim własnym, złożę wam serdeczne życzenia noworoczne na dwa tysiące piętnasty rok. Zdrówka nieustającego każdego dnia dla was i dla waszych najbliższych, realizacji celów, osobistych celów, waszych celów szerszych, edukacyjnych, zawodowych, jak najwięcej uśmiechów. Wszystkiego dobrego w dwa tysiące piętnastym roku. Do siego roku!
O północy tradycyjnie nie zabrakło także pokazu fajerwerków.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Witamy nowy dwa tysiące piętnasty rok. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dobrego roku. Wszystkie ręce do góry, Grudziądz! Grudziądz do góry! Wszystkiego najlepszego, kochani!
Na samej zabawie jednak się nie kończy. Nowy rok to także doskonała okazja do pewnego rodzaju podsumowań i co najważniejsze postanowień i zmian. I to właśnie o nie zapytaliśmy mieszkańców naszego miasta.
Żeby roboty szybciej skończyli w Grudziądzu. No i żeby naród wesoły był. No i żeby pieniędzy więcej było, żeby szczęścia więcej u ludzi było.
A to takie ogólne no, postanowienia, a takie jakieś takie typowo osobiste?
Osobiste. No szczęście i zdrowie, jak każdemu.
Jakie mają Państwo postanowienia noworoczne?
Duże.
A jakie?
Długo pożyć, nowy samochód kupić sobie, ale już nie, nie, nie jest potrzebny. Tylko ten stary, żeby długo wytrzymał i to wszystko. No i zdrowie przede wszystkim, żeby było.
Gdzie?
Postanowienie noworoczne? <laughs> Oby nowy rok był lepszy niż ten miniony.
A jaki był ten miniony?
Dobry, ale nowy musi być jeszcze lepszy.
Mieć dużo zdrowia.
Tylko tak mało? Może coś z dziećmi?
Też, żeby były zdrowe.
Myślę, że jakieś cele zdrowotne, żeby coś dla siebie zrobić, przebadać się, zadbać o kondycję fizyczną.
A ten rok dwa tysiące czternasty jaki był?
Nie był najgorszy, ale mógłby być lepszy.
Być dobrą dla wszystkich.
O, takie oryginalne dzisiaj.
Tak?
Nikt jeszcze tak rzeczywiście nie powiedział.
Nie? No chciałabym, żeby tak się układało ze wszystkimi sąsiadami, z rodziną, z przyjaciółmi, bo każdy jest taki zatroskany, spieszy się gdzieś, nie? I to tak jest ciężko teraz.
Ja nigdy nie postanawiam sobie nic y, z Nowym Rokiem. Jak już chcę cokolwiek postanowić, to robię to na bieżąco, od dziś po prostu, od tak.
Bo nie ma takiej potrzeby.
Bo tamten rok był taki dobry?
No powiedzmy, nie był najgorszy.
No mam jakieś tam postanowienia na <laughs> nowy rok.
A jakie to tak mi tak...
Takie bardzo osobiste. Nie
A jaki był ten miniony rok?
No bardzo dobry był. Bardzo dobry rok był. Oby było zdrowie. To jest taka, takie największe postanowienie, dbać o zdrowie.
Pierwszym postanowieniem noworocznym to jest wydanie mojej płyty, którą chcę skończyć w tym roku, a zacząłem w ubiegłym. Drugim postanowieniem noworocznym to chyba, żeby moja fundacja się rozwinęła do takich poziomów, przynajmniej jak Fundacja Anny Dymnej. I tego sobie marzę. E, zakochać się mocniej, choć kocham mocno.